Cześć, jestem Julka, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na książki na Halloween. Będzie tutaj 6 pozycji, mam nadzieję, że każdy z Was znajdzie tutaj coś dla siebie. Będą to różne książki, także no co, zaczynajmy. Pierwszą książką będzie Langer. Książka Remigiusza Mroza. Szczerze mówiąc, ja z Chyłką, serią Chyłka się tak średnio lubię, w sensie <laughs> ona na początku mi się podobała, teraz później coraz mniej, ale w sumie też nie mam tak, że chciałabym ją porzucić, tylko faktycznie chciałabym wrócić do tej serii, więc taki trochę dziwny mam tutaj właśnie stosunek do tych książek, ale tutaj znowu Langer bardzo mocno mnie zaskoczył, przeczytałam 2 tomy tylko, ale bardzo, bardzo mi się podobały. Tutaj mamy opowieść o Langerze, zresztą Langer też się pojawia w Piotr Langer, pojawia się też w Chyłce, więc jeżeli czytaliście Chyłka, to na pewno znacie tego bohatera, ale jeżeli nie czytaliście Chyłki, to też nie ma tutaj problemu, żeby czytać sobie to bez jakby znajomości Chyłki, bo tutaj w sumie nie ma za bardzo nawiązań, gdzieś tutaj Chyłka co prawda pojawia się troszeczkę, ale jest jej bardzo mało, albo jest tylko wspominane o niej, więc teoretycznie można sobie właśnie czytać obydwie książki bez znajomości. No i Langer jest seryjnym mordercą, którego bardzo ciężko gdzieś tam przyszpilić, ciężko mu gdzieś jego winy powiedzieć, no i po prostu go gdzieś tam do więzienia wsadzić. Też jest bardzo bogatym facetem, więc tutaj też jakby nie patrzeć, pieniądze mają dużą rolę w znaczeniu tego, że do dzisiaj nie został złapany. No i tak naprawdę śledzimy te losy tego Langera, jak on po prostu morduje ludzi i jak próbują go złapać prokuratorzy, bo głównie tutaj prokuratura się gdzieś tam nim interesuje. No i wiadomo, tam jakieś zarzuty są mu dawane, ale też tak nie jest to nic takiego, co by mogło sprawić, że on pójdzie do więzienia w końcu. No i tak naprawdę na tym głównie się tutaj skupiamy. Poznajemy to jego życie, jak to się w sumie trochę tak stało, że on stał się po prostu tym mordercą i tak dalej, i tak dalej. No a w międzyczasie właśnie widzimy, jak on postępuje z tymi ofiarami, dlaczego to robi i w sumie o tym ta książka głównie jest. Daję tą książkę tutaj dlatego, że ona jest okropnie brutalna i krwawa, choć ja czytając ogólnie opinię, zanim zaczęłam tą książkę, spodziewałam się czegoś znacznie mocniejszego niż to faktycznie było, ale no nie wiem, może to jakieś już takie trochę wypaczenie tym, że czytałam różne książki i no różny był ten stosunek przemocy gdzieś tam w nich, więc tutaj może dlatego mnie to tak aż mocno nie zaskoczyło, ale mimo wszystko uważam, że to jest książka no dosyć mocno brutalna, przemocowa i dosyć mocne są tutaj te sceny właśnie tych morderstw i tak dalej, więc myślę, że dla kogoś, kto ma słabsze gdzieś nerwy, kto nie czyta za bardzo takich książek, nie ogląda też takich filmów, no to tutaj może faktycznie mocno się zdziwić, więc daję tą książkę tutaj dlatego, że ona właśnie jest taka, no w takim klimacie Halloween bardzo, bardzo brutalna i bardzo taka przemocowa, więc myślę, że dla fanów tego typu książek będzie super, no ale jeżeli <laughs> właśnie gdzieś tam nie czytacie albo nie oglądacie takich filmów, to raczej bym tutaj nie polecała, bo faktycznie te opisy samych tych morderstw są bardzo takie obrazowe i bardzo szczegółowe przede wszystkim. Kolejna książka to Martwe zwierzęta. Jest to też taki thriller slash kryminał w sumie, ale bardzo taki thriller. Mamy tutaj dziewczynkę, która interesuje się martwymi zwierzętami, no i ona też żyje w takim miejscu, gdzie przy drodze cały czas gdzieś tam znajduje te martwe zwierzęta, cały czas gdzieś tam się nimi interesuje, wiecie, jakieś tam sobie z nimi takie biologiczne jakieś rzeczy robi i tak dalej, więc tutaj, wiecie, anatomia i tak dalej, więc tutaj faktycznie ona ma dosyć mocne zainteresowanie tymi zwierzętami, no ale w pewnym momencie trafia na zwłoki swojego kolegi. No i de facto ta dziewczynka nawet nie jest jakoś super zaskoczona, <laughs> po prostu wiecie, no to są kolejne gdzieś tam zwłoki na jej drodze. No i znajduje te zwłoki, no i nie wie, co ma z tym zrobić, więc dzwoni anonimowo na policję. Oczywiście zostanie wszczęte tutaj dochodzenie i tak dalej, no i też się trochę tutaj policjanci zastanawiają, kto to mógł być, kto dzwonił, bo się tutaj nie przedstawiła ta dziewczynka, no i oni ją biorą w sumie za osobę dorosłą początkowo. No i tak naprawdę na tym głównie się skupiamy, tam później się pojawia jeszcze jeden trup, no i szukamy w sumie mordercy właśnie tych osób, które zostały zamordowane. I tutaj faktycznie gdzieś tam rozwiązanie całej zagadki jest dosyć takie nietypowe i dosyć zaskakujące, dosyć mocny jest to plot twist, ponieważ myślę, że w sumie ja nigdy nie czytałam chyba książki, gdzie właśnie tutaj sprawcą jest ta osoba, która tutaj się okazała być tą osobą, więc myślę, że to jest naprawdę ciekawy aspekt tej książki i myślę, że też w właśnie klimat Halloween się super wpasowuje, ponieważ mamy tutaj właśnie jakieś martwe zwierzęta, to jest wszystko w takim klimacie, no ogólnie ta książka jest bardzo klimatyczna, ona jest taka deszczowa, zimna, taka wiecie, mgła i tak dalej, więc tutaj myślę, że faktycznie fajnie się wpasuje, no i to jest to też przede wszystkim książka na raz. Tą książkę się pochłania po prostu na raz, więc tutaj wydaje mi się, że idealnie wpasuje się właśnie w taki wieczór Halloween, żeby sobie po prostu tą książkę przeczytać. Kolejna książka, której tutaj nie mogło zabraknąć, czyli Stara Słaboniowa i z piekła duchy, ponieważ jest to absolutnie halloweenowa książka. Ja co prawda książkę czytałam latem, ale myślę, że właśnie w październiku, szczególnie właśnie na koniec października, ona się idealnie sprawdzi, bo mamy tutaj opowieść o starej Słaboniowej, czyli takiej starszej pani, która jest de facto takim trochę medium, trochę jest taką znachorką. No ogólnie, jeżeli macie jakiś problem fizyczny, psychiczny, metafizyczny, <laughs> idziecie do tej starej Słaboniowej i ona to wszystko załatwia. No i tutaj w sumie przez całą książkę mamy różne takie, każdy w sumie rozdział jest opowieścią o innej części wioski, w której żyje nasza stara Słaboniowa, no i o innych ludziach tak naprawdę, czyli inne tam się jakieś zjawy, mary, potwory pojawiają, inne jakieś tam dolegliwości, które zawsze są gdzieś tam związane właśnie z tymi złymi duchami, powiedzmy. Także tutaj mamy bardzo, bardzo dużo tych takich właśnie, też tutaj jest dosyć dużo takich słowiańskich motywów tak naprawdę, ale generalnie mamy dużo właśnie takich zjaw, mar i tak dalej, bo to mówię, w każdym rozdziale jest o kimś innym mowa i też fajnie jest poznać jakby taką trochę od kuchni tą, jak to się działo, że pojawiały się różne właśnie te takie mary, jak się je odganiało, co one powodowały i tego typu rzeczy, więc tutaj myślę, że to jest naprawdę ciekawa Ciekawa w ogóle książka pod tym względem, ale też fajnie się śledziło te losy, fajnie się poznawało tą całą wioskę, bo jakby nie patrzeć, w pewnym momencie już się czujemy, jakbyśmy byli wręcz mieszkańcami tej wioski i obserwowali to po prostu, wiecie, tak z opowieści gdzieś tam takich ploteczek, więc tutaj faktycznie bardzo, bardzo fajna książka. Stara Słaboniowa też jest bardzo ciekawą osobą. Ja wiem, że tutaj okładka może nie do końca zachęca, ale naprawdę treść jest perfekcyjna, jest naprawdę świetna ta treść. Ja się w sumie nie spodziewałam, że ta książka mi się tak bardzo spodoba, a naprawdę była no genialna po prostu, także Stara Słaboniowa też tutaj jest bardzo ciekawą postacią, my też poznajemy trochę jej życie, to jak się stało, że ona się stała Stara Słaboniową, co ją do tego doprowadziło i to też jest bardzo ciekawy temat, więc fajnie, że właśnie możemy sobie gdzieś tam poznać właśnie też jej życie, bo jednak czasami ma się wrażenie, jak się czyta tę książkę, że Stara Słaboniowa już ma chyba z milion lat <laughs> i że ona nigdy nie była młoda, a jednak faktycznie poznajemy tą jej młodość i jak to się stało, że ona właśnie teraz jest tą osobą, którą jest, więc to też było bardzo, bardzo ciekawe. Myślę, że książka naprawdę świetna na Halloween po prostu. Kolejna książka to Zawsze mieszkałyśmy w zamku i mamy tutaj opowieść o dwóch siostrach i wuju, którzy mieszkają właśnie w zamku. No i oni generalnie raczej w tym zamku tak mieszkają, że nie wychodzą stamtąd. Tutaj też jest pewna legenda, znaczy nawet nie jest legenda, to jest po prostu coś, co się wydarzyło naprawdę, a mianowicie cała rodzina została otruta i przeżyły tylko te dwie siostry i wuj. A było ich naprawdę dużo w tym domu, w tym zamku, więc wszyscy po prostu zginęli, przeżyła tylko właśnie te osoby, o których mówiłam. No i tak naprawdę oni sobie żyją tak na uboczu, w miasteczku ogrodzonym całkowicie od w ogóle wszystkich ludzi dookoła. No i nasza główna bohaterka, znaczy no w sumie to jest taka główna bohaterka, czyli jedna z tych sióstr, ona czasami wychodzi, wiadomo, po jakieś sprawunki, jakieś zakupy i tak dalej do miasta, ale też ona jest bardzo źle przez to, ona ogólnie jest źle traktowana, oni wszyscy są źle traktowani, ale tutaj właśnie nasza główna bohaterka też tak na to trochę nawet nie tyle przymyka oko, co po prostu stara się ignorować różne przytyki i tak dalej. No i widać, że po prostu gdzieś tam społeczność ich po prostu nienawidzi i jest to dosyć duży problem dla nich. No i wiadomo, oni przychodzą, ta nasza główna bohaterka też jest dorosłą kobietą, a zachowuje się jak dziecko, co też jest tutaj dosyć mocno zastanawiające. Nasza druga siostra, ta starsza, ona znowu jest też taką specyficzną osobą, bo tutaj z jednej strony bardzo o wszystkich dba, a z drugiej też ma taką trochę mroczniejszą stronę, która wychodzi, kiedy do właśnie zamku przyjeżdża pewien kuzyn i w sumie postanawia z nimi zamieszkać. Z tym, że ten kuzyn to jest absolutnie najgorsza postać, jaką kiedykolwiek poznałam w książkach. To jest tak irytująca postać. Masakra po prostu. No, nie pamiętam, kiedy ostatnio spotkałam tak irytującego bohatera, który doprowadzał mnie normalnie do szału podczas czytania książki. I tutaj właśnie też wychodzą takie trochę gorsze strony właśnie naszej tej starszej siostry, ponieważ ona trochę pobłaża temu kuzynowi, a on ewidentnie jest po prostu złym człowiekiem.
No i tutaj mamy właśnie perspektywę zarówno, znaczy perspektywę, no mamy tak, wiecie, pokazane też trochę z perspektywy tej młodszej siostry, trochę z tej starszej siostry, no i jak to wszystko doprowadzi do pewnych naprawdę tragicznych wydarzeń w tym domu i jak właśnie nasi bohaterowie będą musieli tak naprawdę trochę, no, żyć na nowo tak naprawdę, więc tutaj ciekawa jest książka, a przede wszystkim najciekawsze jest tutaj te profile psychologiczne bohaterów. Myślę, że ci bohaterowie, to ogólnie cała książka jest taka trochę w klimacie grozy, taka duszna, taki daje też vibe trochę niepokoju jakiegoś, tylko że my nie wiemy, skąd ten niepokój się tak na dobrą sprawę bierze, więc to jest książka naprawdę ciekawa. No i tak jak mówię, ten profil psychologiczny zarówno młodszej siostry, starszej, jak i samego też wuja, no i przede wszystkim tego okropnego kuzyna. Jest to dosyć ciekawe, bo mimo że na przykład ten kuzyn był no po prostu masakrycznie irytującą osobą, to fajnie było móc poznać jego gdzieś tam właśnie ten profil psychologiczny, bo jest bardzo ciekawy i to, jakim on był człowiekiem, też jest generalnie dosyć ciekawy, więc ogólnie dobra książka. Myślę, że też fajna na Halloween, bo ona, tak jak mówię, ma taki duszny klimat takiego właśnie, trochę takiego szaleństwa też powiedziałabym, bo tutaj trochę później właśnie wychodzi, że faktycznie ta rodzina no nie do końca jest normalna i oni są trochę szaleni, więc tutaj myślę, że fajna po prostu książka, żeby się gdzieś tam wpasować w taki klimat. Jeżeli nie chcecie czegoś takiego mocno strasznego, to tutaj myślę, że fajnie będzie sobie tak dawkować właśnie tą książką ten taki właśnie niepokój, ten dreszczyk niepokoju. Następną książką będzie kolejna książka tej samej autorki, czyli Nawiedzony dom na wzgórzu. Książka, która też była dosyć fajna, choć ja tutaj oceniam ją tylko na 3 gwiazdki, ale tak z biegiem czasu w sumie myślę, że mogłabym dać 3,5 nawet. W każdym razie mam tutaj opowieść o właśnie nawiedzonym domu na wzgórzu, do którego przyjeżdżają pewne osoby. To są osoby, które w ogóle się nie znają, oni tam przyjeżdżają, żeby zbadać po prostu historię tego domu. No i tutaj jest jeden główny doktor, który zaprasza właśnie te wszystkie osoby, no i oni przyjeżdżają i mają tam spędzić tydzień w tym domu, czy coś takiego. W każdym razie nikt za bardzo nie... Raz, że nie przeżyli za bardzo ludzie, którzy przyjechali do tego domu, bo oszaleli po prostu i sobie coś zrobili, a dwa, że nikt nigdy gdzieś tam tego domu tak bardziej dogłębniej nie badał, no i oni tak naprawdę są trochę pierwsi, można powiedzieć. No i przyjeżdżają do tego domu, tam mamy też taką panią gosposię, która gdzieś tam im codziennie przychodzi, pomaga, ale ona zawsze mówi, że po zmroku idzie do domu, że nic nie ma szansy, żeby ją zatrzymało po zmroku w tym domu. No i nasi bohaterowie są w tym domu, no i tak naprawdę dzieją się tam dziwne rzeczy, dzieją się tam przerażające rzeczy. Jeżeli lubicie właśnie taki temat nawiedzonych domów, myślę, że tutaj naprawdę książka jest jedną z lepszych, którą możecie po prostu po jaką możecie sięgnąć w tym temacie, bo ja nie ukrywam, że momentami naprawdę byłam <laughs> przerażona, czytając tą książkę, ale tu mi się nie podobało to, że to za bardzo nie było na koniec wyjaśnione, skąd to się wszystko tak naprawdę wzięło.
I to myślę, że jest największym minusem tej książki, aczkolwiek sama książka jest naprawdę ciekawa i fajnie się to czytało. Tak jak mówię, bardzo przerażająca. No i przede wszystkim to szaleństwo też tutaj jest dosyć mocno obecne, bo nasi bohaterowie w pewnym momencie od tego, wiecie, nawiedzonego domu zaczynają po prostu tracić zmysły i to jest też bardzo fajne. Bardzo fajnie jest to przedstawione. Uważam, że to jest jednym z lepszych motywów tej książki, więc jeżeli jesteście fanami właśnie takich nawiedzonych domów albo chcecie się porządnie wystraszyć, to myślę, że książka naprawdę idealna pod tym względem. No i już ostatnia książka, czyli Dom Sióstr Marnotrawnych. Książka bardzo popularna swego czasu w bookmediach ogólnie. Książka opowiadająca o siostrach, które pewnego razu w sumie wyszły sobie i zniknęły z chodnika i wróciły dopiero po miesiącu bodajże i wróciły totalnie odmienione, czyli między innymi na przykład zmieniły kolor włosów, kolor oczu im się zmienił, ale generalnie były tymi samymi osobami, wiecie, tak samo mówiły, tak samo się zachowywały, po prostu zmienił się trochę ich wygląd gdzieś tam zewnętrzny, no i po czasie zaczęły wychodzić takie rzeczy, że ludzie przy nich się czuli dosyć tak źle po prostu. Źle się czuli ludzie, kiedy przebywali gdzieś tam w pobliżu tych sióstr. No i my później trochę się dowiadujemy, dlaczego tak się stało. Też te siostry zostały, jedna najmłodsza jest, dalej się uczy, no a te kolejne gdzieś tam robią światową karierę, tak na dobrą sprawę. Wszyscy ludzie do nich lgną dosłownie, mimo że gdzieś tam czują się przy nich trochę tak, no źle po prostu, to mimo wszystko gdzieś tam lgną do nich i po prostu chcą mieć gdzieś tam, wiecie, no, że są popularne. No i tak naprawdę na tym się głównie skupiamy, no i tutaj w pewnym momencie gdzieś tam w tych siostrach wychodzi takie pytanie, że co z nami się stało wtedy i wtedy. No bo one też nie pamiętają, co z nimi się stało, totalnie nie pamiętają tego okresu miesiąca, kiedy zniknęły, więc to jest też bardzo dziwne, też wszystkich to zastanawia. Tutaj rodzice, szczególnie ojciec, cały czas mówi, że to nie są jego córki, <laughs> że to nie są jego córki, które wróciły. No i tutaj faktycznie to pytanie gdzieś się pojawia, też właśnie w głowach naszych bohaterek. No a w międzyczasie zaczyna się gdzieś tam takie trochę nadprzyrodzone rzeczy zaczynają się dziać w ich okręgu, w ich ogólnie życiach. No i one próbują sobie trochę rozwiązać tą właśnie zagadkę, z tym, że tutaj widać, że jedna siostra coś wie, ale nie chce tego powiedzieć. No i my tak naprawdę gdzieś tam przez całą książkę dążymy do tego, co się wtedy stało i to, co się tam stało, to jest naprawdę wow, to ryje po prostu beret. <laughs> To jest takie, że namiesza Wam totalnie w głowie, wgniecie Was w fotel i nie będziecie wiedzieli, co macie ze sobą zrobić, bo to jest coś naprawdę takiego mocnego, coś szalonego i coś dziwacznego jednocześnie, ale bardzo dobrze też jest to przedstawione, więc myślę, że tutaj dla fanów takich dziwacznych trochę książek, osobliwych przede wszystkim, no to książka będzie naprawdę świetna. Tak jak mówię, plot twist, wow, po prostu chapeau bas, bo jest naprawdę świetny.
Więc książka idealna na Halloween i myślę, że naprawdę każdy <laughs> powinien ją przeczytać, bo to jest raz, że to jest książka młodzieżowa, więc to też teoretycznie powinno trafić do wszystkich i do tych młodszych, no i do młodzieży, i do starszych czytelników, a jednocześnie też jest to tak fajnie ubrane gdzieś tam w słowa, też ładny tutaj jest język właśnie w tej książce, że faktycznie każdego może wciągnąć ta książka i no nie da się od niej po prostu oderwać, także no świetny wybór. No i co? I to było już wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie mi znać w komentarzu, jakie Wy książki byście polecili mi na Halloween. No i mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Cześć!